Bardzo trudne warunki na trasie, ale wiedzieliśmy o tym, to jest rajd Portugalii, wymagający od sprzętu, ale także od załóg. Jesteśmy na trzecim miejscu w tej chwili. Myślę, że brałbym w ciemno, choć z drugiej strony zawsze chcę walczyć o zwycięstwa. Biorąc pod uwagę to, że w tym rajdzie wystartowało ponad czterdzieści załóg, w naszej klasie trzecie miejsce jest ok, ale jutro jeszcze kolejny dzień, ostatni dzień, co prawda krótki, ale bardzo wymagający, ponieważ już jesteśmy zmęczeni, wszystkie załogi są zmęczone, krótkie noce, wczesne wstawania. Myślę, że bardzo, bardzo wymagający rajd, ale jesteśmy tutaj z uśmiechami na twarzy, będziemy cisnąć czasy w czołówce prawie za każdym razem, więc nie ma co narzekać, a wręcz cieszyć się. Zespół pracuje jak zwykle znakomicie, samochód spisuje się świetnie, więc cieszę się, że tak to wszystko wygląda i oby tak wyglądało na każdym rajdzie.